Siema, widzowie, dzisiaj sobie znowu nagrywamy, ale tym razem będziemy sobie nagrywać nasze kostki, ponieważ tak nazbierało nam się tutaj trochę kostek, więc zacznijmy po prostu, nie będę przedłużać. Jak znacie z pierwszej części tą kostkę, jest to kostka 2 na 2, no nic specjalnego w niej nie ma. No to teraz lecimy na kostki 3 na 3. Otóż mamy taką szybką kostkę. Czekajcie, dobra. Ale ona hałasuje strasznie. O, ułożyłem, dobra. Ja tu robię na speedrunie, bo to już w sumie te kostki pokazywałem, nie? Tutaj taka kostka bez magnesów, nie? Tutaj. To była w ogóle moja pierwsza kostka. Dobra, teraz następna kostka to może być taka to fajna. Można na niej zrobić taki wzór. No, taki bardzo fajny. Lecimy dalej. Tego już nie pokazywałem. To jest taka kostka Lego. I w sumie mogę ją tutaj ułożyć, ale to mi trochę zajmie. I w ogóle powodzenia, że ja to ułożę. A i zapytacie mnie, gdzie są inne części. Zaraz do was wrócę. <laughs> Tutaj. Tutaj są jego części, więc to można już wywalić. I teraz taka trójkątna, nie? Kostka już pewnie ją znacie, że ją lubię układać. Teraz mamy kostki 4 na 4. Ta kostka ogólnie jest mokra, ale za to bardzo fajnie się rusza, taka cichutka. No, ogólnie. A najciekawsze jest to, że można zrobić tak. Ech, więc muszę uważać na nią. Następna kostka to jest kostka znowu 4 na 4, tylko ma tutaj takie czarne naklejki, tak samo jak ta kostka, więc lecimy dalej. Speedrun nagrywania. A jeszcze mam dwie kostki 3 na 3, no tak, zapomniałem. To jest ogólnie taka mirror kostka. Jest to ogólnie taka sama kostka jak 3 na 3, nie? Kładę się ją tak samo. Plus jest taki do układania, że ona ma takie tutaj naklejki. A nie, albo Bo prawdziwy mirror kostka to ma tutaj, nie ma naklejek, jest to tak po prostu srebrna jeszcze w laptopach. No i następna kostka. Ciekawe, czy ją znacie po dźwięku. Jeszcze ruszania. Jest to ta kostka. Ją totalnie nienawidzę, no. Tutaj mi brakuje, tutaj też mi brakuje, tutaj w ogóle jest odwrócone. Nie, dobra, nie ma co pokazywać. Teraz mamy taką jak to się tam nazywało? Mega, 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 nie przypomnę sobie dzisiaj. Ona po prostu jest taka, mam z nią taką historię, nie? Że tą kostkę przez przypadek, jak miałem gdzieś 8 lub 7 lat, to ją przez przypadek pomieszałem, nie? I ją tak układałem przez dokładnie 2 lata lub 3. I w końcu mi się udało ją ułożyć. I się dopiero skapłem, że jest w ogóle aplikacja, gdzie mogę ją ułożyć, a ja się tak trudziłem, żeby ją ułożyć. Ja. Dobra. Następna moja nowa kostka jest to taka kostka 2 na powiedzmy 4 na 2 na 4. Jest to no można powiedzieć normalna, ale kiedy zrobimy taki ruch, to nagle możemy zauważyć dziwną tutaj rzecz. Tutaj, że tutaj się nie kończy, tutaj można nadal. I kiedy na przykład pokażesz to swojemu koledze, nie? Taką kostkę, nie? I zrobisz tak na przykład i strolujesz go, że nagle ops, popsułem ją. <laughs> Taki dobry prank na koledze. Na przykład ja swojego kolegę mogę tak sprankować. Nie, te kostki szybko lecą, no. Już praktycznie tylko 3 zostały. Nie, 4, dobra. Uff, na szczęście. No, tutaj jest taka kostka 5 na 5. Kostka 5 na 5 na 5. I ogólnie to... No, mogę na nią powiedzieć, że to jest taka normalna kostka. Nic szczególnego tutaj nie ma. I no, już wam pokazywałam to w tym odcinku. Teraz naszykujcie się na wielkie giganty. Tylko poczekajcie. Dobra, tylko żeby nie spadło. Nie!
Dobra, ułożyłem tę kostkę, żeby trzymała mi tutaj, nie? Żebyście wszystko widzieli. Czekajcie. O, dobra, trzyma się. Teraz jest to mega gigantyczna kostka, najbardziej większa, największa z mojej kolekcji w sumie. Kostka 10 na 10. Jest po prostu gigantyczna, no co ja mogę o niej powiedzieć. Tak jest wielka, że nie mogę ją tutaj zmieścić na kamerze, więc <laughs> przechodzimy do następnej kostki. Dobra, troszeczkę musiałam się zrelaksować, ponieważ jest to taka kostka pomieszana 11 na 11. I ona jest po prostu pomieszana, nie? Otóż jaka jest historia tej kostki, dlaczego ona jest pomieszana? Już wam wszystko wytłumaczę. Otóż dokładnie 3 czerwca 2025 roku robiłem sobie taki wzór, nie? Gdzie mogę wam wytłumaczyć, jaki to był wzór. Gdzie ten klocek zamiast być tutaj, to był tutaj. Nie wiem, czy mnie zrozumiecie, no ale <laughs> ja nie umiem to tak wytłumaczyć. Mogę wam to pokazać w sumie, jak to się robi. Czekajcie, tak. Odwracamy. Kurczę, zatrzymałem. Tak robimy. Teraz tak. Nie, czekajcie, źle zrobiłem. O, tak. Dobra. Jeny, ta kostka mi się nie mieści. O! Zobaczcie, że tutaj jest taki na przykład zielony, a tutaj jest ten tutaj biały. Nie? Wytłumaczyłem wam to. <clears throat> Mam nadzieję, że wam to wytłumaczyłem. No i ogólnie przez przypadek, jak robiłem ten właśnie wzór, to kostka mi się pomieszała. Otóż, dlaczego mi się pomieszała? No bo chciałem zrobić wzór. I już więcej tego wzoru nie będę robić, bo znowu mi się pomiesza pewnie kostka. I w sumie mam na szczęście taką ułożoną. A dalsza jego historia to dzień później, bo to nie, jeszcze tego samego dnia, 3 czerwca, dokładnie ją schowałem do szafki, żeby <laughs> schować do szafki. Z ubraniami jeszcze i Ja ją tam schowałem, nie? I żeby o niej nie myśleć. Bo tak, nie mogłem zasnąć wtedy, kiedy mi się to stało. I ogólnie mama mi kupiła nową kostkę. Na szczęście już ułożoną, więc nie ma już z nim żadnej problemu. I ogólnie macie do tego TikToka. Ogólnie jakbyście mnie oglądali, to nie, trzeci ostatni film to właśnie shorts, to znaczy to wtedy wam się tam wyświetli ten właśnie short. Chyba nie, bo nie pamiętam. No to raczej. Dobra, no to teraz kostka już ułożona. Patrzcie, jak ona fajnie wygląda. Taki wzór, nie? Żałuję, że ją tam pomieszałem, ponieważ nie wiem, mogłem się was spytać, jak to ułożyć, no ale wolałem to już pomieszać, no trudno. Więc tak ona wygląda. Ogólnie jest trochę taka dziwnie się trochę rusza. I w ogóle ma tą samą naklejkę, co ma ta kostka, tylko poczekajcie, gdzie tu jest ten biały? O, znalazłem. No, bardzo podobne są. To są te same. Widzicie? O, przybliżę wam. To są te same kostki. Z tej samej firmy. Więc w sumie to były wszystkie kostki. No, wszystkie. Tu żadnej nie ma. Dobra, no to były wszystkie kostki już. I mogę powiedzieć, że wracam za lat 40.